Samorząd miasta wspierany przez miejscowe firmy postanowił już po raz kolejny dać szansę biznesowego startu młodym mieszkańcom miasta. Konkurs o nazwie Pomysł na biznes adresowany jest głównie do tych, którzy swoje zawodowe życie dopiero zaczynają, a dzięki wsparciu nie muszą być zdani na przykład na etat. W zawodowym starcie pomóc mają specjalne szkolenia.
Od 28 listopada do 8 grudnia planujemy zorganizować bezpłatne szkolenia i warsztaty, takie ABC przedsiębiorczości dla uczniów oraz osób, które będą zainteresowane otwarciem własnej działalności. Szkolenia dotyczą zarówno aspektów formalnoprawnych, tak związanych z rejestracją przedsiębiorstwa, jak i wypełniania dokumentu biznesplanu.
Leszczyńskie Centrum Biznesu, które koordynuje konkurs, już rozpoczęło spotkania w szkołach.
Tutaj koleżanki odbyły już sporo spotkań w szkołach ponadgimnazjalnych. Mamy taką chęć odwiedzenia wszystkich ostatnich klas w szkołach ponadgimnazjalnych, a także trzeciego roku studiów licencjackich. I no, te pierwsze spotkania są bardzo obiecujące. Już się ci młodzi ludzie zapisują na szkolenia, z czego się cieszymy, bo jesteśmy przekonani, że te szkolenia dają też coś więcej, dają pewne nowe umiejętności.
Biznesplany wezmą udział w konkursie. Weryfikacja nastąpi pod koniec roku. Zwycięzcy mają być znani w styczniu. Kusić mają finansowe nagrody.
Główne nagrody dla osób, które założą działalność gospodarczą, to nagrody finansowe prezydenta miasta Leszna dla osoby, która założy firmę na terenie miasta Leszna oraz nagroda finansowa starosty leszczyńskiego również w kwocie 2000 zł dla osoby, która założy działalność gospodarczą na terenie powiatu leszczyńskiego.
Poprzednie edycje konkursu pozwoliły na powstanie i utrzymanie się na leszczyńskim rynku kilku firm. Jedna z nich działa w inkubatorze przedsiębiorczości przy ulicy Geodetów. Michał Wiśniewski, Panorama Media.pl.